In the previous video, we've discussed some of the examples of English uh, proverbs, and now we are moving on to idioms. Idiomy to takie związki wyrazowe, które są typowe dla danego języka. And here are the examples of English idioms. E, Pierwszy taki przykład to to have green fingers. Dosłownie to znaczy mieć zielone palce. Ale to wyrażenie znaczy, że ktoś ma rękę do kwiatów. Na przykład Emily has a beautiful garden. She has green fingers. Um, next, the next one is a piece of cake. E, Kiedy patrzymy na to wyrażenie, myślimy sobie kawałek ciasta. A to wyrażenie tak naprawdę znaczy, że coś jest bardzo łatwe. E, Po polsku powiemy, że to bułka z masłem, dosłownie. Czyli e, na przykład e, yesterday we had a test. It was very easy. It was a piece of cake. And the next one is to cost an arm and a leg. Dosłownie po polsku to e, kosztować e, rękę i nogę. E, if something costs an arm and a leg, it means that it's very expensive. To znaczy, że to jest bardzo drogie. Mm, Na przykład, oh, your car, it's really nice. It must have cost uh, an arm and a leg. Okay? Uh, the next one is uh, not my cup of tea. Dosłownie to by było e, nie moja filiżanka herbaty, ale to wyrażenie e, tłumaczymy na polski jako, mm, jako takie coś, coś co, w czym nie czujemy się dobrze. To nie jest nasza dziedzina, nie jest nasza domena. E, na przykład um, chemistry. Oh, I don't like chemistry. I'm not good at it. Chemistry is not my cup of tea. E, I ostatni przykład e, to to kill two birds with one stone. No jestem ciekawa, czy tutaj zgadniecie, jaki jest polski odpowiednik. E, Dosłownie to znaczy zabić dwa ptaki jednym kamieniem. Tak, to będzie e, upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. E, Także mm, to są przykłady takich właśnie e, idiomów e, w języku angielskim. E, Pod filmikiem znajdziecie e, zadanie e, do, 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 do tych informacji, które przed chwilą zostały Wam przekazane. No i będzie oczywiście wyzwanie. E, Powodzenia i mam nadzieję, że będziecie komentować, lajkować i mm, dzielić się jakimiś swoimi przemyśleniami odnośnie dzisiejszego tematu.